Dzień dobry, rok 2022 za nami, a ja zapraszam na małe podsumowanie, a dokładnie skrót 54 odcinków, które udało mi się nagrać w minionym roku. Dużo? Dla mnie dużo. Nawet nie zdawałem sobie sprawy, że aż tyle materiału udało mi się stworzyć, zmontować i wrzucić Wam do oglądania. Także zapraszam na najfajniejsze fragmenty, a w zasadzie to na krótkie, wybrane kawałki i kilka słów o tym, co działo się w poszczególnych odcinkach. Drugi sezon na siedlisku rozpoczął się od odcinka numer 28, gdzie była pierwsza styczniowa wizyta na siedlisku, no i takie kręcenie się, a w zasadzie snucie planów o tym, co w danym roku chciałbym zrobić. Ile się z tego udało? No niestety, niewiele, a na pewno mniej niż zakładałem. Niestety, brak czasu spowodował to, że plany poszły w piach, ale teraz wiem, że trzeba troszeczkę inaczej do tego podejść, no i mam nadzieję, że bieżący rok będzie lepszy. Odcinek 29 to było oczyszczenie działki, wycinanie pojedynczych samosiejek, krzaków. Część tej działki oczywiście miała zostać polem, a część miały zostać drzewa. Kolejny odcinek numer 30, gdzie przyszły roztopy. Wszędzie pełno błota, kałuż, no i dojazd praktycznie niemożliwy. 31 to odcinek, gdzie w końcu zacząłem jakąś poważniejszą robotę, jeżeli chodzi o czyszczenie miejsca pod ogródek. Sporo tam było śmieci, część eternitu, jakiś gruz, po prostu pozostałości po starym budynku, który tam stał. Odcinek 32 to była super pogoda i w zasadzie niedziela, więc przede wszystkim spacer. Spacer dookoła siedliska, po przyrodzie. Zresztą widać, ile tej wody jeszcze zostało z poprzednich roztopów i z poprzednich odcinków. Odcinek 33 to była wycieczka po starych strychach, a w zasadzie po mieszkaniu, drewniany dom, nie mieszkanie, po komórce, no i piwnicach. Chciałem Wam mniej więcej pokazać, jak to wygląda. Odcinek 34, no to wiatry, wiatry, a w zasadzie wichury. Przez 3 dni, jak dobrze pamiętam, wiało wtedy niemiłosiernie i praktycznie na dworze nie dało się za wiele robić. Odcinek numer 35 to zrywanie tych takich płyt pleśniowych, no taka gruba tektura ze ściany. Chciałem odsłonić bale, żeby tak naprawdę zaczęły one oddychać, no i spróbować ocenić ich stan. No, stan jaki wyszedł, to wszyscy widzieli pewnie, niezbyt dobry, ale mam nadzieję, że coś jeszcze z tego będzie. Odcinek numer 36 to już taka lekka wiosna wisiała w powietrzu, więc trzeba się było śpieszyć z przycinaniem starych wierzb. Wierzba koło domu, jej gałęzie były naprawdę zagrażające już nie tylko linii energetycznej, ale i po prostu budynkowi, bo dotykały prawie dachu, gdyby się połamały.
Odcinek 37 to było dalej kombinowanie z tym, jak te gałęzie, najgorsze gałęzie, które się chylały na budynki, pościągać i pościnać. Odcinek 38 to była rozbiórka kawałka płotu, który się zawalił podczas ścinania tych gałęzi, no i przede wszystkim porządkowanie tego drewna wokół. Odcinek 39, kiedy szukałem w zasadzie samochodu z napędem 4x4. Szukałem go po raz pierwszy, a zamiast samochodu przywiozłem rower. Odcinek numer 40, również już taka pogoda była prawie wiosenna, więc trzeba było poprzesadzać drzewka. Drzewka takie owocowe, dzikie owocówki, które rosły wokół płota, a chciałem ten teren uporządkować. Odcinek numer 41 to piękna słoneczna pogoda i tak naprawdę było fajnie ciepło, mimo że jeszcze wiosna. Słońce, praca, odpoczynek, a przede wszystkim ścinanie na drobne tego drzewa, a w zasadzie gałęzi wierzbowych na opał. Odcinek numer 42 to zawiadomienie od geodety. Nie wiedziałem do końca, o co chodzi, a to okazało się, że sąsiedzi chcieli wymierzyć działkę, która sąsiadowała z moim polem. Odcinek 43 to już majówka. Majówka nie w pełni, ale zawsze. No długi odcinek, jeden z dłuższych i bardzo fajny, bo udało mi się i popracować, i poodpoczywać, czyli pospacerować. Obejrzyjcie koniecznie, bo myślę, że warto. Odcinek 44 to sadzenie ziemniaków. Sadzenie ziemniaków tradycyjnie pod motykę, cały rządek plus w ogródku. No i z tego rządka w zasadzie na zimę spokojnie mi wystarczyło. Odcinek 45 to dalsze zabiegi w ogródku, a w zasadzie to sianie warzyw, no i koszenie trawy, bo skoro maj, no to trawa rosła jak szalona. Odcinek 47, gdzie się zastanawiałem, czy kopać staw, czy sadzić wierzby. W końcu wyszło na to, że będzie i staw, i wierzby. Oczywiście te wierzby wsadziłem, przyjęły się i fajnie rosną. Odcinek 48, kolejne koszenie majowe trawy. Trawy, no i obserwacja tęczy, bo to był i deszcz, i słońce, i była śliczna podwójna tęcza. Też gorąco zachęcam do obejrzenia tego odcinka. Odcinek numer 49 to sadzenie w ogródku papryki i pomidorów, czyli takich siewek wyhodowanych na parapecie, no i ptasie jajka, z którymi kompletnie nie wiedziałem, co zrobić. Odcinek 50, w zasadzie przyrodniczy. Do tej pory nie wiem, czy ja spotkałem wtedy wilka, czy to faktycznie był zdziczały pies. W każdym bądź razie były i konwalie, i łoś w lesie. Również fajny odcinek.
51 to przelotne opady deszczu. Pojechałem popracować, no ale w sumie z takiej pracy na dworze to było troszeczkę dłubania pod dachem ze względu na deszcz. Odcinek 52, Dzień kosiarza, czyli tak naprawdę nauka koszenia kosą ręczną. W odcinku numer 53 musiałem poprawić dach. Na dachu była stara papa, która już przecikała. No ja nie wiem, czy ten dom uda mi się za rok, za dwa czy za pięć wyremontować, czy w ogóle się uda. Więc dlatego postanowiłem te zaciekające miejsca jeszcze raz pokryć papą. Odcinek 54 to rozbiórka starej szopy. Szopy dobudowanej do stodoły, która już niestety się waliła. Tutaj było i rozbieranie tych elementów drewnianych, no i usuwanie eternitu. Odcinek 55, kiedy było naprawdę gorąco i w zasadzie w południe trzeba było uciekać ze słońca, to był odcinek takich drobiazgów w cieniu. Odcinek numer 56, krew, upał, burza i szkody. No, tu było oddawanie krwi, a potem wyjazd na siedlisko, zaskoczyła mnie burza, no i ta burza niestety zawaliła dziką gruszę, której do tej pory nie mogę przeboleć. Odcinek numer 57. Taki w sumie nijaki, no ciężki miałem tydzień i postanowiłem pojechać na siedlisko głównie odpocząć, bez żadnego konkretnego celu. I efekt taki jaki był, ja przynajmniej dużo odpocząłem i to było super. Odcinek 58, no i znowu elegancka tęcza. Tęcza, która po raz drugi wystąpiła na siedlisku i znowu podwójna. Naprawdę ten widok tęczy na tym polu otwartej przestrzeni jest magiczny. Odcinek numer 59 było to ogrodzenie ogródka siatką leśną, a potem trochę drobnych prac. Odcinek 60 to znowu trudny tydzień w pracy i na siedlisku odpoczynek. Odpoczynek, przy okazji którego udało się trochę pierwszych plonów z ogródka zebrać, no i w zasadzie i naładować baterie, akumulatory na przyszły tydzień. Odcinek 61, no to dużo rzeczy przywiezionych na siedlisko. Znowu stwierdzam, że kombi to kombi, no i dużo cukinii. Odcinek numer 62, znowu deszcz i to w zasadzie cały deszczowy weekend. Mi się udało przywieźć kolejną niespodziankę na siedlisko, czyli krajzegę, która myślę, że w najbliższym czasie na pewno się przyda. I kolejny odcinek 63, w czasy pod gruszą, czyli mój krótki urlop, gdzie pojechałem nie tylko popracować, ale i odpocząć. Kilka dni było wolnego, więc mam nadzieję, że je w miarę dobrze spożytkowałem. Też długi odcinek. No i kolejny z cyklu moich ulubionych z tamtego sezonu. 63, zapraszam do obejrzenia. 64 odcinek to znowu szkody. Zawalona stara jabłoń, szara raneta. No, nie wiem, czy mi się uda uratować to drzewko, ale na pewno będę próbował. Odcinek numer 65, gdzie pokazywałem, jak mi się na tym siedlisku żyje. No wygód nie ma. W zasadzie takie sprawy codzienne wymagają tam troszeczkę i cierpliwości, i dostosowania się, ale w takich gorszych warunkach też czasami się fajnie odpoczywa. Odcinek 66 No to hydraulik amator. Uczyłem się tu zgrzewać rury i kładłem pierwsze elementy instalacji wodnej. Odcinek 67 to szara arneta niestety dokonała swojego żywotu. Troszkę jabłek udało się uratować i mam nadzieję, że jeszcze z tych wystających gałązek coś się uda poszczepić. Zobaczymy na wiosnę. Odcinek 68 to w zasadzie ogródek, dzikie gruszki ulęgałki, wieszanie szafek w piwnicy, kopanie dołków pod winogron, no i takie krzątanie się po siedlisku. Odcinek 69, no niestety zaczęła się jesień, więc pierwsze ziemniaczki, małe ognisko, no i takie pierwsze porządki, bo już liście zaczęły lecieć. Odcinek 70, gdzie specjalnie wziąłem jeden dzień wolnego, bo miała być ładna pogoda, a tu lał deszcz, więc praktycznie prace ograniczyły się do sprzątania w garażu. Odcinek 71, no to już prawdziwe grzybobranie. Cały koszyk borowików, super prawdziwki, trochę innych grzybów, no i malutkie poroże. Odcinek 72 to już wykopki. No niestety ten jeden rządek troszeczkę zaniedbałem i urodzaj może nie był duży, ale na zimę spokojnie wystarczy, nawet dla dwóch, trzech osób. Odcinek 73, dylematy, jak go nazwałem, czyli z jednej strony chciałem odpocząć, a z drugiej wiedziałem, że trzeba coś popracować. I taki był odcinek mieszany, trochę dłubania, trochę odpoczywania. Odcinek 74, no to już konkretnie sprzątanie rzeczy z ogródka, a w zasadzie warzyw, marchew i buraczków. Marchewus gigantus, burakus olbrzymius, no zobaczcie z ciekawości. Odcinek 75. Taka spokojna, jesienna sobota. Niby nic specyficznego, ale fajne oderwanie od rzeczywistości i dnia codziennego. Troszkę gotowania, troszkę ogródka, taki miszmasz. Odcinek 76. No to całkowite święto i dzień wolny, każdy świętuje po swojemu. Ja wykorzystałem to na spacer, no i gotowanie. Pizza, burger, no naprawdę gotowanie jak nigdy. Warto zobaczyć, bo aż ślinka cieknie. Odcinek 77 to już krótkie dni, no niestety na dworze robiło się szybko ciemno, więc sporo czasu po prostu byłem w budynku. Odcinek 78, gdzie była przerwa, 2 tygodnie mnie na siedlisku nie było, no i zaczęło się robić zimowo. Odcinek numer 79, gdzie w zasadzie trafiłem na ostatnie chwile przed śniegiem i konkretną zimą. Odcinek 80 to niespodziewany wielki mróz i musiałem po ciemku wędrować na siedlisko, bo samochodem nie dało już się dojechać i zakręcać wodę w obawie przed tym, żeby czegoś nie rozsadziło. I tak doszliśmy do 81 odcinka, czyli ostatniego w tamtym roku, gdzie praktycznie była zima, biel dookoła, no i życzenia na święta. Też zapraszam do obejrzenia tego odcinka, bo myślę, że fajny, taki uspokajający, a przede wszystkim ta biel i widoki. Zapraszam koniecznie.
I tak wyglądał ten 2022 rok. 54 odcinki. Patrząc na to, że rok ma jakieś 52 tygodnie, to praktycznie co tydzień dostawaliście odcinek. Oczywiście nie zawsze było tak, że ja co tydzień zajeżdżałem na siedlisko. Czasami było tak, że byłem tam 2 razy w tygodniu, a czasami były nawet 2- czy 3-tygodniowe przerwy. Zobaczymy, jak będzie w tym roku. No myślę, że jak teraz zima, to może być podobnie. Ale wracając do podsumowania, to dajcie znać w komentarzu, który odcinek podobał Wam się najbardziej, albo jaki fragment z któregoś odcinka podobał się Wam najbardziej. Po prostu to, co utkwiło Wam w głowie. Za każdy komentarz będę bardzo wdzięczny, no i na pewno się do niego odniosę. Bo tak jak wiecie, wszystkie wpisy doceniam bardzo i to bardzo, a najbardziej chyba te, które niosą też jakieś rady. Za te rady bardzo dziękuję, często się do nich stosuję. No i oczywiście proszę o więcej. O więcej w tym sezonie 2023. Dla mnie akurat to będzie trzeci sezon na siedlisku. No i trzeba powiedzieć, że on już się zaczął. Zaczął się parę dni temu, a co w szczegółach, to myślę, że zobaczycie w kolejnym odcinku. Na razie tylko mała zajawka. Zapraszam.
To też chciałem przy tym wymierzaniu być, no bo wiadomo, ta działka graniczy z moją działką i jak się okazało z tej strony, no idzie ona mniej więcej tak, czyli płot nie jest granicą, jak do tej pory myślałem, ale jest tu jakieś 20, 30, może nawet więcej. Mam miarkę, co zaraz zmierzę odległość, ile jest tych centymetrów.
Ogólnie czemu ta działka była mierzona, to tak jak wspomniałem, kolejny odcinek. A teraz to zapraszam jeszcze raz do obejrzenia wybranych odcinków z poprzedniego sezonu, albo nawet i pierwszego, jeśli ktoś ma ochotę. Można pojedyncze odcinki, a można skorzystać z playlisty i oglądać wszystko po kolei. Zapraszam też na Facebooka, gdzie wrzucam ciekawe fotki z siedliska, tu na YouTubie głównie nagrania, a tam przede wszystkim zdjęcia. Link jest też w opisie pod filmem, w zasadzie każdym filmem. Za wytrwanie do końca dziękuję, a jeśli taki nietypowy odcinek też Wam się podobał, to prośba o zostawienie łapki w górę, bo taki like naprawdę motywuje. A kto jeszcze nie zasubskrybował kanału, to zapraszam i do zobaczenia.